To jest kwadrans na angielski, lekcja 110. Good morning, lads and lasses.
How are you today?
Same old, same old.
Nic nowego? Mam nadzieję, że lepiej niż tydzień temu.
So do I. Czy jesteście gotowi na dalsze starcie z rozmową o pracę?
W dzisiejszej lekcji omówimy kolejne dwa pytania z rozmowy rekrutacyjnej,
W materiałach dodatkowych z tej sekcji zajmujemy się nieco bardziej gramatyką,
na którą często szkoda nam czasu w trakcie podcastu, który ma pomagać mówić po angielsku.
a nie wykładać reguły gramatyczne bez zastosowania.
So, without further ado,
Let's begin. Ok, zaczynamy od powtórki. Aniu, no, bo proszę cię o tłumaczenie pytań. Pytań, bo myślę, że spora część naszych słuchaczy skoncentrowała się na odpowiedziach, no a nie na pytaniach, więc chciałem tak przewrotnie, podchwytliwie zapytać.
okay.
Jak powiesz, opowiedz mi o sobie.
Tell me about yourself.
Excellent. Tell me about yourself. A jakbyś powiedziała, czy zapytała, dlaczego powinniśmy ciebie zatrudnić?
Why should we hire you?
Why should we hire you? Wonderful. Zapytajmy jeszcze, co możesz wnieść do naszej firmy?
What can you bring to the company?
Yes. What can you bring to the company? I na koniec może opowiedz mi, co wiesz o naszej firmie.
Tell me what you already know about our company.
Fantastic. Tell me what you already know about our company. Great job. Przechodzimy sobie do kolejnego pytania w naszej rozmowie kwalifikacyjnej. Dzisiaj będziemy się pytać, dlaczego? <laughs> Dlaczego? Najpierw zapytamy, dlaczego chcesz tutaj pracować? In English, why do you want to work here?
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 Good. Ewentualnie możemy też usłyszeć, co jest dla ciebie ciekawego w tym stanowisku. In English, what interests you about this role?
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 Great job. All right. Więc tak, to jest pytanie podchwytliwe, bo uwaga, większe pieniądze <laughs> to zła odpowiedź.
Okej. To nie jest pytanie o pieniądze.
No nie, dlaczego chcesz tu pracować? Bo będę tu więcej zarabiał. Nie jest najlepszą odpowiedzią. Polecam tutaj skoncentrować się na własnych wartościach i wartości, które reprezentuje firma. Czyli koncentrujemy się na kulturze pracy w danym miejscu albo na misji danej firmy czy danego stanowiska. Trzeba sprawdzić, czy ona współgra z naszymi doświadczeniem i z naszymi wartościami. Right? Jeżeli na przykład lubicie rozwiązywać problemy, no to podkreślcie to, jesteście problem solver, po angielsku się mówi, no to warto podkreślić, że uważacie, że w tej firmie rozwiązuje się problemy jakiejś tam niszy, tak, czy jakiejś grupy społecznej i to jest to, co was kręci. No i warto być podekscytowanym pracą w tym miejscu. To jest dość istotne przy odpowiadaniu na to pytanie.
Rekruter, zadając te pytania, chce dowiedzieć się, co was motywuje. Wiedząc, że firma nie jest w stanie co kwartał dawać podwyżkę, rekruter chce wiedzieć, jak poza finansową motywacją firma może was zatrzymać na dłużej i mieć z was jak najwięcej korzyści.
Tak jest, zgadzam się z tym w 100%. Przypomnę to, co mówiłem poprzednio, że jest to taka gra w dopasowywanie. Musimy być pewność, że wy pasujecie do firmy, ale też, że firma spełni wasze oczekiwania, no bo inaczej po kilku miesiącach po prostu <laughs> zmienicie pracę, a na pewno nie o to chodzi pracodawcy. No bo to dopiero wdrożenie się skończy przecież. <laughs>
Tak, a proces rekrutacyjny też jest kosztowny.
Oczywiście, oczywiście, że tak. No dobra, więc nasze wyrażenia kluczowe, a na potrzeby przykładowej odpowiedzi. To pierwsze co, to byśmy powiedzieli, że, bo pytanie jest, dlaczego chcesz tutaj pracować? Powiedzmy, że mam doświadczenie na przykład w obsłudze klienta. Powiemy, I am experienced in customer service.
I am experienced in customer service.
I'm experienced in customer service.
I'm experienced in customer service.
Tak jest, czyli jestem doświadczony w, ale możemy też powiedzieć, że mam doświadczenie, czyli in English?
I have experience in.
Yeah, excellent. I have experience in customer service. All right. Tutaj użyłem też wyrażenia shift into.
Shift into.
Shift into.
Shift into.
Great, right, czyli chcemy dokonać zmiany na coś albo zmiany w jakimś kierunku.
Okay.
To będzie ten wyraz shift. Możemy też użyć wyrażenia, że chcę zmienić ścieżkę mojej kariery.
Okay.
Change my career path.
Change my career path.
Great. A jakbyś powiedziała, że w całym zdaniu, że chciałabym zmienić ścieżkę mojej kariery?
I'd like to change my career path.
Excellent. Yeah, great job. I'd like to change my career path. Wonderful. Okay. No dobrze. Poznamy też wyrażenie, że najnowszy sprzęt.
Okay.
Najlepszy, najnowszy. In English, state of the art equipment.
Okay. State of the art equipment.
Yeah.
Zajrzyjcie na stronę. Wcale to się tak łatwo nie pisze.
Tak jest. State of the art equipment.
State of the art equipment.
Tak, state of the art jest bardzo ładnym przymiotnikiem, oznacza właśnie najnowszy, hipernowoczesny, właśnie state of the art, najwyższej klasy. Alright?
Okay.
Do tego dołożymy sobie trzy wyrażenia określające pozycję firmy na rynku. Tak jak mówiłem, trochę biznesowego języka no musi nam się tu wkraść. Można być liderem na rynku, to jest super easy. Po angielsku market leader.
Market leader.
Market leader.
Market leader.
Tak jest.
To nie chodzi o lidera na targu.
<laughs>
Chociaż.
Jeżeli firma stara się przechwycić pozycję lidera, czyli pozyskać jak największą część rynku, to to wtedy będzie challenger.
Oh, challenger.
Market challenger.
Market challenger.
Exactly, tak jest. So market challenger wants to be the market leader. Natomiast jeżeli firma jest usatysfakcjonowana, będąc gdzieś tam niżej niż w fotelu lidera na rynku, to wtedy to będzie market follower.
Market follower. Jak follower na Instagramie.
Tak, dokładnie tak, że on podąża, on jest okej. To takie Pepsi, wiecie. Jest okej, no, do Coca-Coli nie dogonimy, ale tu gdzie jesteśmy, jesteśmy szczęśliwi. Market follower.
Okej. Znaczy śledź to nie jest tak, że to jest ktoś, kto tam jest na nizinach, tylko że on śledzi trendy i podąża za nim, nie wyznacza ich, nie?
Tak, to możemy tak powiedzieć. A chociaż nie wiem, czy tu chodzi o trendy, bardziej bym powiedział o udział w rynku, nie? Taki market share, ilość sprzedaży w danej kategorii.
Aha. Okej.
No ale lider może być tylko jeden.
Wiadomo.
<laughs> Followerów będzie więcej. Także w ten sposób. Okej. No i będziemy jeszcze chcieli zapewne w pracy, po to zmieniamy często pracę, żeby się rozwijać i pracować nad naszymi umiejętnościami. Takiej umiejętności to będzie wyraz skills.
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 Great job. I ogólnie mamy umiejętności miękkie, soft skills,
Soft skills.
i twarde, czyli hard skills.
Hard skills.
Tak jest. Te drugie zwane też będą technicznymi. Technical skills.
Technical skills.
Excellent. Tak jest. Tam będzie K właśnie w wymowie. Technical skills.
Technical skills.
Beautiful, beautiful. A wśród umiejętności miękkich będą umiejętności interpersonalne, interpersonal skills.
Interpersonal skills.
Wonderful. All right. So, Aniu, let's ask the question and let's hear Franek's answer.
Okay. Why do you want to work here?
I have some experience in working with wood, and now I'd like to shift into working with plastics. Your company uses state-of-the-art equipment in your production process and has been the market leader for years. I believe I have the necessary interpersonal skills, but I would like to learn more about the technologies used in car manufacturing.
Excellent.
Także jak widzicie, nie ma żadnego nawiązania do pieniędzy, tylko podkreślamy, że jesteśmy tutaj dla rozwoju, że wiemy coś o firmie. Kolejnym pytaniem w naszym odcinku będzie, a dlaczego odchodzisz ze swojej pracy? Po angielsku, why are you leaving your current job?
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 Tak jest, leave a job.
Kluczowe pytanie.
<laughs> Leave a job to będzie właśnie opuścić pracę, a current?
Obecną.
Tak jest, czyli to jest pytanie zakładając, że no jeszcze macie pracę i chcecie ją zmienić. No dobra, i Aniu, jak myślisz, co jest fatalnym pomysłem <laughs> przy odpowiedzi na takie pytanie?
Najbardziej fatalnym pomysłem jest mówienie źle o swoim byłym albo obecnym pracodawcy, czyli tym, u którym teraz pracujecie, a chcecie zmienić pracę.
Aha. Excellent, I agree. Tak jest, to jest fatalny pomysł, odradzam z całego serca, bo idea jest prosta. Jeżeli odchodząc z pracy mówicie źle o swoim pracodawcy, to ten, u którego <laughs> będziecie, pracować w nowej pracy,
To jest zły znak dla niego.
też będziecie obgadywać i też będziecie źle o nim świadczyć. Także dużo lepiej jest skoncentrować się na innym aspekcie powodu odejścia z pracy, nawet jeżeli odchodzicie, bo macie fatalnego szefa. Więc to pytanie ma na celu sprawdzenie tak naprawdę, co was motywuje oraz jeżeli mieliście problemy jakieś interpersonalne w pracy, jak sobie z nimi poradziliście, jak sobie radzicie z niedogodnymi sytuacjami. Także nie mówcie I didn't get along with my boss. Aniu, can you repeat this?
I didn't get along with my boss.
Czyli nie dogadywałem się z szefem. I didn't get along with my boss.
I didn't get along with my boss.
Proponuję powiedzieć raczej, że szukacie możliwości rozwoju, że obecna firma nie może już wam niczego zaoferować, czy że pracuje w jakichś przestarzałych technologiach.
Albo właśnie, że chcecie zmienić ścieżkę kariery, bo to też zależy, do jakiej pracy chcecie się dostać.
<laughs> Jak najbardziej. Więc załóżmy, że szukacie nowych wyzwań. Po angielsku look for new challenges.
Look for new challenges.
Tak, czyli możemy powiedzieć w pełnym zdaniu, chciałbym poszukać nowych wyzwań. I'd like to look for new challenges.
I'd like to look for a new challenges, for new challenges, not a new.
Yeah, good correction. Tak, albo I'd like to look for new opportunities.
I'd like to look for new opportunities.
Czyli nowych szans, tak?
Możliwości.
Tak, new opportunities. Albo po prostu chcielibyście się rozwinąć. In English, develop.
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 Develop. O, zwróćcie uwagę na akcent.
Dokładnie tak, na drugą sylabę. Nie, nie develop, tylko develop.
Dokładnie.
Mhm. Albo expand.
Expand.
Jak rozszerzyć, tak, horyzonty. Expand.
Expand. To mi się kojarzy z kolonializmem trochę.
<laughs> To jest trafne określenie i dobre skojarzenie. Ekspansja, expand. To usłyszmy Franka, który krótko tutaj nam udzieli odpowiedzi, a potem podamy kilka alternatywnych odpowiedzi, które być może bardziej będą dla Was przydatne. Aniu, what's the question?
Już zadaję ci pytanie. Why are you leaving your current job?
Like I said, I really enjoyed working with wood, but I'm looking for new challenges to develop my technical skills.
I już. Nie trzeba się zagłębiać. Teraz tak, kilka innych odpowiedzi, które być może będą bardziej adekwatne do waszej sytuacji, mogą zabrzmieć tak. I want to work in a different industry.
I want to work in a different industry.
Which means?
Chcę pracować w innej branży.
Excellent, tak jest. Czyli chciałbym zmienić moją ścieżkę kariery, tak jak już mówiliśmy. I teraz bardzo ładna fraza. Due to family reasons.
Oh. Due to family reasons.
Due to family reasons.
Due to family reasons.
Good. Będziemy to tłumaczyć jako z powodów rodzinnych.
Okej.
Oczywiście powody rodzinne możecie zastąpić jakimśkolwiek innym powodem, jak osobisty, tak? Personal reasons, ale jeżeli coś tam robimy, to jest bardzo ładne, politycznie takie poprawne, ogólne stwierdzenie.
Myślę, że też nikt nie będzie dopytywał przy takiej odpowiedzi, nie? Że jakby
Jak najbardziej to jest takie ogólne stwierdzenie i rekruter no, będzie musiał sobie tam wydedukować, co tam się zadziało, tak?
taki challenge.
Trochę tak, trochę tak. Więc powiemy sobie teraz, że z powodów rodzinnych, no załóżmy, że, no właśnie, co wydedukujecie? Może powiedzmy zdanie. Due to family reasons, I don't like the hours at my current job. Can you repeat this, please?
Due to family reasons, I don't like the hours at my current job.
Yeah, I don't like the hours at my current job. So what do you think is the reason? Jaki może być powód?
Kids?
Yeah, probably, right? Pewnie dziecko się pojawiło i no ciężko się pracuje, nie wiem.
Na zmiany.
Dokładnie. Albo na nocki, no bo dziecko od rana już atakuje i po nocy nie ma się kiedy odespać. Także tak, widzicie, dedukcja, ale powiedzieliśmy ogólnikowo due to family reasons. Być może nie trafiliśmy z naszą dedukcją. Alright. Kolejny powód, no to firma być może, w której pracowaliście, upadła. <laughs> Jeżeli bankrutujemy, to powiemy go bankrupt.
Go bankrupt.
Go bankrupt.
Go bankrupt.
Albo go under.
Go under.
Go under.
Go under.
Czyli dosłownie iść pod.
Pod kreską.
<laughs> Iść pod. Moja firma poszła pod. Tak, ale to trochę tak bardziej jakby, nie wiem, przejść pod zarząd, czyli ogólnie sytuacja finansowa była fatalna, ale też możemy powiedzieć po angielsku go out of business.
Go out of business.
Right. To Aniu, wybierz jedno z tych trzech. Powiedzmy, że zbankrutowała. Firma, w której pracowałem, pracowałam, zbankrutowała.
Okay.
How would you say it in English?
The company I worked for went bankrupt.
Well done. The company I worked for went bankrupt. No i to jest dobry powód, żeby szukać nowej pracy. I dołożymy sobie jeszcze jedną, że musieliśmy zmienić miejsce zamieszkania, czyli przeprowadzić się. Przeprowadzka to będzie move.
Move.
So we can say move to a new city.
Move to a new city.
Tak jest, czyli przeprowadzić się do nowego miasta. Ale w języku biznesowym częściej usłyszymy wyraz relokacja. To brzmi fatalnie <laughs> po polsku, ale po angielsku jest super często stosowane i to jest właśnie relocate.
Dokładnie. Relocate.
Relocate.
Relocate. Ja bym na polski tego tak nie tłumaczyła.
Yeah. Tego się nie tłumaczy jako relokację.
Ze względów historycznych.
Tłumaczy się właśnie jako zmienić miejsce zamieszkania. Czy jesteś gotów na przeprowadzkę? To też jest takie pytanie, które możemy usłyszeć na rozmowie rekrutacyjnej. To Aniu, powiedz proszę, że z powodów rodzinnych zdecydowałam się na przeprowadzkę.
Okay. Due to family reasons, I decided to relocate.
Great job. Due to family reasons, I decided to relocate. Great job.
Kolejne dwa pytania za nami.
Znając cel pytań rekruterów, łatwiej jest nam przygotować odpowiedzi, które uproszczą całą procedurę i dostarczą informacji pokazujących, że to my jesteśmy najlepszymi kandydatami na dane stanowisko.
Przy okazji tych przygotowań poznajemy dużo słownictwa biznesowego.
A część z Was jest dalej z nami, gdyż w przyszłości może będziecie chcieli emigrować.
A może podjąć pracę w międzynarodowym środowisku?
Zapewne domyślacie się, że zadaniem domowym jest przygotowanie odpowiedzi na te dwa pytania.
That's all for today.
See you next week, guys.
Bye!
Bye!